Cześć, cześć moi drodzy, witam się z wami serdecznie spod Lidla. <laughs> Tym razem. O, dzisiaj jest zimno i w ogóle jestem przeziębiona i ma padać śnieg. Ma być minus jeden w nocy. A ja, a to sobie wezmę później, bo to będzie za ciężkie. A ja przyjechałam na zakupy, bo jutro do mnie przychodzi, w ogóle to dla sąsiadki też mięso. Przychodzą do mnie sąsiadki, tylko te, które jeszcze u mnie nie były. Mieszkamy tutaj wszyscy razem cztery lata i jakoś, no nie wiem, nie zgadałyśmy się nigdy, żeby razem usiąść. Ale stwierdziłam, że w końcu czas zrobić jakieś śniadanie, więc yy, byłam dzisiaj na zakupach, żeby kupić właśnie to, co będzie mi potrzebne, jakieś tam, wiecie, sery i tak dalej. O jejciu. Yy, oczywiście jeszcze kupiłam rzeczy, które będą mi potrzebne do przedszkola dla... Jest fajna akcja u nas w przedszkolu. Dzieciaki wylosowały kartki. Na tych kartkach było napisane, co kto chce, a to jest dla osób z domu samotnej starości, się tak ładnie mówi. Nie mówi się domu starców, tylko domu samotnej starości, jakoś tak. E, no. Także kupiłam trochę rzeczy, które tam były napisane na tej kartce. Jedna pani chciała jeszcze kredki. W ogóle dużo fajnych rzeczy, znaczy dużo fajnych rzeczy. Jedni chcieli kredki, drudzy chcieli, nie wiem, likier jajeczny, ktoś tam chciał, nie wiem, ciepłe kapcie i tak dalej. Takie, wiecie, no. Nie dużo, bo tam była na przykład, że o, jedna pani chciała czekoladki, kinder czekoladki, które chyba już tutaj wsadziłam. O, tak. Kinder czekoladki, chciała cukierki. No to kupiłam jej jeszcze o te, te cukierki, bo nie dam tylko jednej rzeczy, więc chcę zrobić takie mini, mini paczuszki. Ja także nie chcę, żeby to była jakaś tam jedna rzecz tylko, tylko po prostu czegoś więcej. To jutro na śniadanie. Że posiedzimy, będę jutro z rana gotować. Tak, na tej zasadzie. Dobra, jadę jeszcze do Teddy po, po e, kredki, moi drodzy. A że dzisiaj w szkole dzieciaki mają wolne, to ja się wzięłam, e, zrobiłam te zakupy, o i co? Zrobiłam zakupy, e, wypakowałam, teraz sprzątam, e, no bo dzień jak co dzień trzeba ogarnąć, więc się biorę do roboty, pomyłam meble, bo tak zaświeciło słońce i mówię, wszędzie są takie małe łapki. <laughs> Więc pomyłam kuchenne meble, e, odkurzę, pomyję podłogi, popiorę, także biorę się do dzieła, do, do roboty, do dzieła, do roboty, bo czas mnie goni, a to trzeba porobić, nie ma co siedzieć, trzeba się, moi drodzy, ruszać. <laughs> Samo się nie zrobi, no. A w brudzie też żyć nie lubię, także no, biorę się do roboty. Dobra, moi drodzy, odkurzam, bo jedną ręką to nie rydy.
Pokażę Wam teraz, tutaj są te paczki. To, to były takie karteczki. I tu z tyłu na tej, zaraz, nie mogę jej chwycić. Było napisane, co kto chce, nie? No i kupiłam oczywiście, jak to ja zawsze kupuję ekstra, bo co dam tylko takie czekoladki, więc też dokupiłam takie aniołki dla każdej pani, bo to mam dwie panie. Plus mam tutaj kartkę od nas, a ta pani chciała kredki, jakiś tam ten, to wzięłam też i takie długopisiki, ołówki, wzięłam pierniczki, kredki, jak widzicie, i aniołka i temperówkę. O, i takie są pakieciki. Oj, przyjechałam jeszcze do sklepu szybko po bagietkę ogólnie, ale trzeba nam czekać jeszcze osiem minut, więc stwierdziłam, że nie mam na to czasu. Kupiłam e, bułki. Uciekam do domu. E, dzisiaj jest tak zimno. <laughs> Jeszcze tak zimno to nie było. No jest trzy stopnie, ale czekajcie, moi drodzy, bo to jakaś piosenka z YouTube'a mi się tu włącza. Automatycznie z telefonu. Mm. I yy, tak, nie mam czasu, żeby czekać, więc jadę szybko do domu, zrobię to, co mam zrobić. Jeszcze i tyle. A o pogodzie chciałam wam powiedzieć, bo tu już coś podjeżdża. Mm. Pruszy śnieg. Znaczy się taki śnieg, wiecie, mokry, który jak spadnie, to zaraz go nie ma. Ale w Wałbrzychu rozmawiałam dzisiaj z babcią, to padał normalnie śnieg i było nawet sporo tego śniegu, to znaczy, znaczy sporo, no były pokryte samochody śniegiem. No, chociaż u nas poza, zapowiadali, że będzie właśnie padać, no myślałam, że będzie biało, a to jednak tak wiecie, no nie jest. Na święta, żeby było to, chociaż raz, żeby był śnieg na święta, to będę najszczęśliwsza, naprawdę. Nic innego nie chcę na święta, ale śnieg bardzo bym chciała. No i żeby to nie był mój tydzień do odśnieżania. <laughs> Tego też nie chcę. No, także uciekam. Widziałam też, że właśnie u Marty w Anglii, Marta Turna, z kanału Marta Turna, dobrze mówię, no, żeby nie było jakiejś wpadki, to widziałam, że u niej w Anglii też spadł śnieg i nawet z dzieciakami lepiła bałwanka. Także tam było więcej tego śniegu. Dobra, ja uciekam do domku. Ojej, jak ciepło siedzenie, jak się grzeje. Eee, tak, jutro mam właśnie te śniadanie z sąsiadkami, więc pewnie Wam jakąś fotę wrzucę tutaj na YouTube'a, na filmik. Oj, dobra, dzień się prawie kończy, znaczy się nie, bo jest dopiero godzina siedemnasta. Ale zobaczcie moje dekoracje już. Tak w zeszłym roku miałam czerwone i mój haka mówi, jak w Amsterdamie. <laughs> Mówi, w tym roku nie zawieszaj czerwonych, normalnie one są na okno. Ale tu okno nie jest takie jakoś specyficznie duże, bo w tamtej sypialni co mieliśmy było duże. Mówię, a zawieszę, mówię nam tak. One migają, ja je kupiłam w Lidlu, zaraz Wam pokażę w ogóle pudełko. E, mają różnych, sześć chyba funkcji migających różnych rodzajów. Takie o.
E, a teraz co robię? A w ogóle mam z Kapadocji takie kupiłam baloniki i będę je wieszać na choinkę. Chyba mamy cztery, tak mi się wydaje, schowane mam tutaj, bo zaraz dziewczyny rozwalą. Mm, I co? Zakładam, moi drodzy, pościel. <laughs> Wyprałam właśnie i chcę założyć. Ja mam taką manię, że jak mi się jakaś pościel podoba, to będę ją do skutku ubierać. Prać, ubierać, prać. Chociaż mam tyle pościeli w szafie, że to przechodzi w ogóle pojęcie. Ja nie wiem, po co ja to kupuję, no ale jak mi się coś podoba, to mi się podoba i zaraz kupuję następną. E, Po prostu mam też komu wydać, bo zawiozę, jak będziemy jechać do Polski, zawiozę do mojej siostry. Oni często jeżdżą na kampingi, to tamto, to jej się tam przydadzą te pościele, także babcia jej tam poprzerabia, bo ona ma mniejsze kołdry. No, także ubieram teraz tutaj prześcieradełko, także do dzieła. Poświęciłam się i wyszłam <laughs> na balkon. Oficjalnie mamy pierwszy śnieg, który widać, e, że sypie. No, po prostu sypie. Ojejciu.